Witam serdecznie w nowym odcinku. Bardzo dziękuję za oglądanie poprzednich odcinków. E, naprawdę jestem wzruszony, że tyle z Was ogląda. I słuchajcie, nie mieliśmy za bardzo co robić, a nie miałem z kim tego pana z tyłu ze mną zostawić. E, tak to byśmy pojechali na Vanuatu, ale podjęliśmy decyzję, że pojedziemy, we're going straight back. E, że pojedziemy, słuchajcie, sobie do... E, dokąd my jedziemy? A, do Adelaidy. Nigdy nie byliśmy w Adelaidzie. E, z Sydney do Adelaidy mamy tysiąc siedemset kilometrów w jedną stronę. <laughs> Crazy, zwariowane. Ale jedziemy odwiedzić naszego znajomego, którego nie widzieliśmy dawno. I po prostu tak było, mówię, że nie mieliśmy co robić przez te parę dni następnych. Dziesiątego muszę być w Sydney, bo muszę z Baronem jechać do dentysty, a będzie musiał mieć kamień, kamień usuwany z zębów i przypuszczalnie wyrwane dwa tylne zęby. Nie ja, tylko pies, nie? Dlatego mówię, nie pojechaliśmy do Vanuatu, bo raz, że nie było z psem, psa z kim zostawić, a dwa, że ma tą operację. Look guys, yy, zobaczcie tam, wypadek był. Mam nadzieję, że to tylko podpalenie jakieś, a nie samochód uderzony. Aj, aj, aj. Mam nadzieję, że to tylko bus się pali, a nie ktoś w samochodzie. To by było tragiczne.
If you're not.
Patrzcie, wiecie co? Wygląda na to, że to nikt się nie rozbił, ale yy, zobaczcie tam, jest bushfire jest po prostu z czterdzieści stopni. Musiało to się zapalić. Druga strona się zajęła, tam strażacy i właściciel pola oblewają wodą wszystkie drzewa po, wiesz, wokół, żeby to, żeby to ogarnąć. Ale śmierdzi spalenizną. Okej, dobra, czyli słuchajcie, ważne, że nikt nie zginął. Żaden wypadek, tylko po prostu zapaliło się. Może ktoś fajkę wyrzucił, jest po prostu tak gorąco, że, że hej.
Wow.
Wow. Okej, lecimy dalej.
Przejeżdżamy teraz przez miejscowość, która się nazywa Wagga Wagga. Waga Waga się pisze. I pokażę wam trochę takiej Australii, e, takiej wiejskiej, o, gdzie jest gorąco, daleko od, od morza. <laughs> Jedziemy, słuchajcie, zrobiliśmy trasę, podzieliliśmy na pół. E, przy pierwszą połowę zrobiliśmy chyba siedemset pięćdziesiąt kilometrów, zrobimy i po siedemset pięćdziesięciu kilometrach zatrzymamy się na noc w motelu. I jutro będziemy lecieć dalej. Ja cały czas kierowałem, przejechałem czterysta pięćdziesiąt kilometrów, Natsu ma teraz z trzysta do zrobienia. Ale ja jechałem autostradą, bo wiecie co, Natsu na tej czerwonej petce może dziewięćdziesiąt maksymalnie jeździć, a w Australii maksymalna prędkość na autostradzie jest sto dziesięć. Także wiecie, musiałem ja kierować ten odcinek autostradowy, żeby po prostu nie jechać za wolno, żeby czasu nie tracić tyle na, na dojazd. Welcome to Wagga Wagga. Słuchajcie, to są pierwsze światła po czterystu pięćdziesięciu kilometrach. Teraz mamy. Śmiesznie było, bo jak wyjeżdżaliśmy <laughs> z tunelu, to telefon mówi: a teraz proszę jechać prosto przez sześćset kilometrów tą samą drogą. I rzeczywiście ta droga, słuchajcie, nazywa się Hume Highway i jest to chyba <laughs> najdłuższa droga, ma chyba z pięćset kilometrów.
Windy. Some driver.
<laughs> Jedna ulica, ona, wiecie, ciągnie się pięćset kilometrów i w Sydney się kończy aż. <laughs> I tak to wygląda, kochani. Przejeżdżamy przez australijską wieś. Kompletnie nikogo nie ma. Coś tu na sprzedaż. Tylko kto by chciał tu mieszkać, panie kochane. Pełno krów. Pełno... Pełno krów, słuchajcie, pełno owiec.
I to by było na tyle, nie? Nic się nie dzieje. Zobaczcie, pusta droga. Te czterysta pięćdziesiąt kilometrów pierwsze była autostrada i teraz z autostrady zjechaliśmy w taką boczną drogę. Jednokierunkową, w sensie jeden pas w tą stronę, drugi pas w tą stronę. Ale jest zupełnie pusto i do czego <clears throat> w Australii poza miastem to jest piękne właśnie, że nie ma ludzi, nie? Aj, aj, aj. A tu zobaczcie, winiarnia wszędzie. Ta część Australii, South Australia właśnie słynie z wina. I rzeczywiście mijamy tutaj bardzo, bardzo, bardzo dużo winogron rośnie. Witam kochani serdecznie. U mnie już jest kolejny dzień. Wczoraj wieczorem tu dojechaliśmy do takiego motelu. I słuchajcie, jestem w miejscowości, która nazywa się High. I zatrzymaliśmy się tutaj w takim bardzo starym wiktoriańskim hoteliku na noc. Zrobiliśmy sobie przerwę. Ja się obudziłem, Natsu nie ma. Poszła z psem. Tu mój biały szerszeń stoi. I zobaczcie, to jest takie typowe australijskie miasteczko. Nic tu za bardzo nie ma. Po tym balkonie mogę tu dookoła się przelecieć. I co? I będziemy jechać dalej dzisiaj. Zostało nam chyba dziewięćset kilometrów. Wiecie co? Jakie to było śmieszne wczoraj. Jak sobie zdaliśmy sprawę, jak to jest daleko, dawno tyle nie jechaliśmy. Jeździliśmy jak dzieciaki były małe. No ale teraz dawno nigdzie nie byliśmy tak daleko samochodem, bo w Australii głównie się poruszamy większe odległości samolotem. I jak <laughs> wieczorem o dziesiątej czy o jedenastej tu dojechaliśmy, o... nie, przyjechaliśmy chyba o dziewiątej wieczorem, a zanim, wiecie, jeszcze poszedłem z psem, to tamto, to po prostu e... o, Natsu idzie z psem.
<laughs> Przy szkole. <laughs> Także jesteśmy dzisiaj na haju. Zawsze jeździliśmy, dalej mówię, samolotem. Dawno nie byliśmy i jak sobie uświadomiliśmy, że cały dzień jechaliśmy wczoraj, a mamy jeszcze tysiąc kilometrów do przejechania. Yy, czy tam dziewięćset, <laughs> to się tak zaczęliśmy śmiać, <laughs> że hej. Śmieszne. No nic, zobaczymy, jak to nam poleci dalej. Zajdę tam na dół, zaraz wam pokażę też. Dzisiaj jest po prostu jedna długa ulica, na której się coś dzieje. Tutaj teraz sobie zamówiłem kawę. Przejdę z tej strony, wam pokazać, jak wygląda. Macie sklep spożywczak, ale jeszcze jest zamknięty. Wszystko późno, to się... Z... A, okej. Dzisiaj jest niedziela. Dlatego. Dlatego. Zapomniałem. Widzicie, szczęśliwi dni nie liczą. I to tak jest potem. Człowiek dostaje... Wiecie, czego dostaje? Pomylenia wszystkiego. <laughs> Ale wieje. Okej, a to jest to miejsce, gdzie my się zatrzymaliśmy. Narożnikowy hotelik. Typowo wiktoriański taki styl. Zobaczcie, jestem tu na tej głównej ulicy i co zauważyłem, że na sklepach albo na starszych budynkach są tabliczki i ten rzeźnik powstał w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym drugim roku i jest cała jego historia do roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego, kto jest właścicielem. Także od osiemset dziewięćdziesiątego drugiego tutaj jest rzeźnik. A widzę jedną z atrakcji, niestety tutaj jest rodeo, które będzie niedługo. Wiejskie auto, typowe. Szybki taki spacer dookoła, zanim wyjedziemy. I teraz miasto zostało nazwane po panu Sir John Hayu. I na początku, słuchajcie, robili owce tutaj, w sensie wełnę z owcy zbierali. Był też pan Thomas Simpson, który zajmował się budową parowych urządzeń. Tutaj jakaś kareta stoi, nie wiem, czy to będzie widać, bo to przez szybę.
Huh. Niezłe. Tutaj jest chyba ratusz. Ten budynek z wieżyczką i z zegarkiem. Tak, teraz council tutaj jest. I owce zostały do dzisiaj. I rzeczywiście jak się jedzie tutaj wzdłuż, no to te pola są pełne i zboża, i pełne e, owiec wszędzie, nie? Także te owce do dzisiaj pełnią tu ważną rolę. Tylko kurczę, wiecie co, to jest tak gorąco latem. Wczoraj było czterdzieści stopni. A i co jeszcze na co przeczytała, że High miasto słynie z tego, że przybywali tutaj więźniowie. E, blisko trzy tysiące japońskich więźniów było tutaj przetrzymywanych oraz dużo więźniów z Anglii i Australii też, z innych miast było przywożonych tutaj i były tworzone dla nich takie obozy do czterdziestego chyba czwartego roku, tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego, nie? Mamy kawkę ogarniętą, wracamy na autostradę. Mamy osiem i pół godziny, nie, dziewięć godzin. <laughs> dziewięć godzin jazdy, słuchajcie. I to ciągle jest to samo miasto, w sensie ten sam kraj. To jest zwariowane. Tu z mojej prawej strony <clears throat> kukurydza. I słuchajcie, to pole, kurczę, rozmiar tych pól jest po prostu gigantyczny. Nie wiem, jadę przez ostatnie dwadzieścia kilometrów i cały czas widzę tą kukurydzę po mojej lewej stronie. To samo było ze zbożem po tej stronie. Teraz widzę tu coś innego, trochę jak ziemniak to wygląda, trochę daleko jestem. No ale po prostu rozmiary tych pól są gigantyczne.
Zatrzymaliśmy się po kolejną kawkę. Ja to niestety z cztery pięć muszę mieć rano, także często się muszę zatrzymywać. I zobaczcie, niedziela. Nic tu się nie dzieje. Główna ulica. Tutaj w tej miejscowości się zatrzymaliśmy w tym klubie. Wzięliśmy sobie kawkę. I co? I lecimy dalej. Kurczę, wiecie co? Jadę, jadę. I te winiarnie tutaj po prostu są miliony kilometrów kwadratowych winogron. To po prostu jest prze... poza moim umysłem, jak to... Ile tego tu po prostu jest. Jedziesz, jedziesz. Z prawej, z lewej. Same winogrona. Kurczę. Kto to zje, panie? Dobrze, że z tego winogrona <laughs> wino można zrobić. Ej, white grapes here. Słuchajcie, tyle winogron tutaj wisi, ale patrzyliśmy, czy jest jakiś znak na sprzedaż, nie ma nic. Ale no po prostu i czerwone, i białe winogrona. Zobaczcie, nie wiem, czy tu będzie widać. Can you zoom na co?
Try. It's fast. Hard to see.
Słuchajcie, czuję po prostu, jak ciepło idzie od... Yy, ciepło idzie czterdzieści stopni na zewnątrz. Aj, aj, aj. I ziemia, widzicie, już się zmieniła ziemia, już jest taka bardziej czerwonawa. Im dalej w głąb lądu będziemy jechać, tym ta ziemia będzie bardziej jeszcze czerwona. Zobaczcie tam za mną, te pola naprawdę robią się coraz bardziej czerwone. Niesamowite jest. Czasami widać tylko po prostu czerwone pole, tu akurat nic na nim nie ma i tylko takie trąby powietrzne od kurzu się tworzą. Wow. Czuć pani tę Australię teraz. <laughs> Tak zwany, jak człowiek oglądał, był małym dzieckiem, był taki serial Domek na prerii. To tak właśnie mi się kojarzy to z tym, nie? I kochani, zmieniliśmy po ty- tysiącu kilometrach, właśnie przed chwilą sprawdziłem, z domu wyjechaliśmy, przejechaliśmy tysiąc dwadzieścia kilometrów i dopiero jesteśmy w innym, jak to się nazywa? Nie dzielnicy, tylko
In two hundred meters, at the roundabout, continue straight to stay on San Mateo Avenue.
województwie. Po tysiącu kilometrach zmieniliśmy <laughs> województwo i wjechaliśmy właśnie do Wiktorii. Zostało nam, patrzę na telefon, pięćset trzydzieści siedem kilometrów. Przed chwilą się zatrzymaliśmy na małe zakupy, coś tam do jedzenia na drogę i
In two hundred meters, at the roundabout, continue straight to stay on San Mateo Avenue.
zabukowałem jakiś hotel i także mamy gdzie spać. Bo słuchajcie, my bardzo często jak wyjeżdżamy, to wieczorem mamy pomysł, a rano wyjeżdżamy. Zupełnie, <laughs> wiecie, nie, nie przygotowani. Niektórzy ludzie muszą się przygotować i taki jakiś mieć plan, ale my bardzo często wyjeżdżamy bez yy, żadnego planu.
In two hundred meters, at the roundabout, continue straight to stay on San Mateo Avenue.
Także mówię, nawet ani nie miałem zarezerwowanego tego hotelu, gdzie dzisiaj spaliśmy, ani tego, gdzie dzisiaj będziemy spać, ale wszystko załatwione. Także jedziemy dalej. Mówiłem e, wcześniej, że jak podróżujemy gdzieś dalej, to głównie e, samolotem. Pierwszy raz jechaliśmy samolo- e, samochodem do South Australii i wiecie co? Tutaj jest taka stacja, którą prawie przejechałem i to jest stacja, na której sprawdzają, czy nie wozisz żadnych owoców albo warzyw z Nowej Południowej Walii. Chodzi o to, żeby nasion nie wozić i żeby nie zniszczyć im tutaj całego ekosystemu. I jak widzicie, pomyliłem wjazdy, w ogóle nawet nie wiedziałem, że się muszę tu zatrzymać. I zatrzyma-, wjechałem <laughs> wjazdem dla traków i dla tirów i pan tu wybiegł na ulicę, mnie zatrzymał, macha ręką, ja mówię, przepraszam bardzo, kurczę, pierwszy raz y, mijam granicę między województwami samochodem i pan mówi, że się dobrze, że zatrzymałem, bo mówię, stary, jakbyś się tu nie zatrzymał, to pięć tysięcy dolarów kary, jeżeli bym przeleciał dalej jak rakieta. Także <laughs> dobrze, że zwolniłem. <laughs> Słuchajcie, jest czterdzieści... How many degree na cuchy?
Oh, yeah, okay. Oh, forty-two now.
O,
Wait.
czterdzieści dwa stopnie. Nieźle, co?
Pick something.
Okej, także wjechaliśmy teraz do trzeciego województwa. Jesteśmy w południowej Australii. Bardzo gorąco tutaj, słuchajcie, tak naprawdę zdałem sobie sprawę, że jestem szczęśliwym, że patrzcie, koala na drodze. Musimy uważać. W ogóle wiecie co, w czasie takiej podróży bardzo, bardzo trzeba uważać właśnie na kangury, wombaty i koala. I przed chwilą też widziałem, wiecie co, rozjechanego emu, strusia emu. Bidulek.
Aj, aj, aj. Zdałem sobie sprawę, słuchajcie, z tego, że cieszę się, że mieszkam w Nowopołudniowej Walii koło oceanu, bo bardzo gorąco jest, jak nie ma wody, Australia jest niedobra. <laughs> Zobaczcie, pusta droga, kompletnie nikogo nie ma. Trochę to wygląda jak Route sześćdziesiąt sześć in U S A, w Ameryce. Jak droga sześćdziesiąt sześć słynna. Postojów jest tutaj, słuchajcie, dużo, można co jakiś czas się zatrzymać, ale z samochodu się nie chce wychodzić, bo jest czterdzieści parę stopni. Dlatego lepiej być w samochodzie i dojechać szybko do celu. Za trzynaście minut będziemy na miejscu, będziemy mieli przejechane tysiąc sześćset ileś, osiemdziesiąt kilometrów. Jesteśmy już za moment w Port Augusta, bo ten znajomy nasz Timo, za chwilę wam go przedstawię, bo już czeka na nas. Yy, jest kawałek jeszcze za Adelaidą. Miejsce, miejscowość nazywa się Port Augusta. Pełno wiatraków. I kochani, jestem na miejscu. Tu jest ta kochana moja sznupka, którą przyjechałem odwiedzić. <laughs> Mój kochany Timothy. To jest chłopak, słuchajcie, który pracował u mnie na początku na Bukurze, na Vanuatu, na Devil's Point Road u nas w domu. I Timo teraz jest sezonowym pracownikiem tutaj w Australii i zbiera na farmie tutaj pomidory. I będzie tutaj do maja. Także nie mogłem nie odwiedzić mojego starego przyjaciela. <laughs> Także cieszę się, dojechaliśmy na miejsce. Jedziemy teraz do nas, do tam, gdzie, gdzie śpimy się za, za kwater. Ale patrzcie, jaka piękna Vanuatu koszulka nacjonalistyczny, ja też. Bondi. <laughs> Wszyscy dzisiaj do siebie um, pasują. <laughs> Do zobaczenia. Jedziemy się za ten, zapisać, gdzie śpimy i stamtąd coś nagram. Ok, jesteśmy w Port Augusta, to jest ten Discovery Park, to są, słuchajcie, takie kabiny, kemping i to było jedyne miejsce, co mogłem znaleźć, żeby psy, żeby psa z sobą zabrać. Ale co wam chcę tu pokazać, znak drogowy. I przed chwilą, słuchajcie, rozmawiałem z panem, który też miał psa, z moim psem się chwilę bawił i facet przyjechał z Perth do Canberry. A ja zobaczyłem, że z tego miejsca, gdzie teraz jesteśmy, do Perth jest siedem tysięcy kilometrów, plus Canberra będzie osiem. Tej on miał szesnaście tysięcy kilometrów, szesnaście tysięcy pięćset do przejechania, żeby dojechać na wakacje. No po prostu Australia jest gigantyczna. A myślę, że jest rozmiaru Europy, a jest jednym, jednym krajem tylko. Niesamowite to jest. Idziemy zaraz, idziemy sobie teraz z psem. Gdzieś znaleźć jakiś park, żeby mógł pobiegać. I potem na jakąś kolację pójdziemy. Timo przyszedł z nami, tu jest. I lecimy dalej na kolację i potem idziemy spać. I jutro jeszcze się z Timo zobaczymy. Czyli na dwie noce zostaniemy. Dobrze, słuchajcie, że zadzwoniłem wcześniej i zarezerwowałem, no bo było wszystko zajęte. Jest po prostu pełno. Zobaczcie, jaka ta ziemia tu jest naprawdę czerwona wszędzie. Fajnie to wygląda, bardzo mi się to podoba. Tutaj jakieś moczary tam. Baron zadowolony, cały mokry. On takie lubi <laughs> środowisko bagniste, niestety. Wiatr wieje, słuchajcie, nie wiem, czy to będę mógł użyć. A wyjechałem z domu i zobaczyłem, że nie zabrałem mikrofonu. Taki ze mnie, widzicie, operator. Zapomina o rzeczach, no ale mam nadzieję, że jakoś da się to oglądać. Tam są jakieś kolejowe, yy, stare koleje, wagony ładują. Ciekawe, co oni stąd wywożą. Będę musiał się zorientować.
Trochę jak na Marsie to wygląda, nie? <laughs> Te skały. Też patrz, jakie to jest. Co to jest za skała?